Dziękuję Państwu bardzo serdecznie. Dziękuję, niech ten padający deszcz budzi do życia Polskę. Niech ten padający od tygodni deszcz, który pozwala przezwyciężyć klęskę suszy, będzie też nawozem pod prawdziwą zmianę polityczną. Da tą energię, da to życie, pokaże naszą twardość, pokaże nasze zdecydowanie. Idźmy dalej, idźmy razem. Najpierw pierwsza tura wyborów prezydenckich, później druga, wybory parlamentarne za trzy lata, nowy kilkudziesięcioosobowy albo ponad stuosobowy klub w Sejmie złożony z wolnościowców, tradycjonalistów, narodowców, przełamanie szklanych sufitów, przełamanie barier poprawności politycznej i prawdziwe zwycięstwo, jak ten grzmot z nieba.